Witamy serdecznie obrońcę drużyny Ferainy, Mateusza Kurlita. Cześć Mateusz.
Cześć.
Mateusz, pierwsze pytanie nietypowe. Czy wiesz, ile lajków miał twój filmik na, na Facebooku?
<laughs> Nie wiem, ale podejrzewam, że dużo. To było kosmiczne zagranie, jak Sergio Ramos w finale.
Chciałeś tak uderzyć, czy, czy tak wyszło przez przypadek?
Nie, nie, podbiła mi się gdzieś piłka i, i, i poszło w kosmos.
Wracamy do rozgrywek ligowych. Jak to jest z tą Ferainą? Ja, i, jak, jak można waszą formę ocenić? Bo potraficie wygrać dziewięć jeden w poprzedniej kolejce, po czym dzisiaj dostajecie, można powiedzieć, bęcki od drużyny AutoAs.
A przede wszystkim te dwie drużyny, z którymi graliśmy, są nie, no, na zupełnie innym poziomie. Dzisiejsza drużyna, z którą graliśmy, no, dużo bardziej była wybiegana, cały czas mieli przewagę jednego, dwóch zawodników, do których można było podać piłkę. No i wykorzystywali to, mieli skutecznego napastnika, który strzelał z tego, co miał strzelić. My, my też mieliśmy słabszy dzień, więc to się skumulowało, aczkolwiek no, trudno to wytłumaczyć, bo aż taka duża różnica, no to nawet z takim rywalem nie powinna mieć miejsca.
A czy Feraina w ogóle ma pomysł na grę? Bo obserwując was z boku, no to właśnie tak jak wygrywacie, no to, to macie ten pomysł. Natomiast jeśli już przegrywacie, na początku spotkania przegrywacie, no to jakby to się sypie, nie wiadomo, kto ma grać w obronie, kto ma grać z przodu.
No tak, u nas jest taka zasada, że jak już przegrywamy dwoma bramkami, to każdy chce wziąć na siebie ciężar spotkania, idzie do przodu, no i potem są problemy z tyłu, więc jak już tracimy dwie, trzy bramki, to już potem zazwyczaj jest lawina tych bramek, bo, bo nie ma kto bronić, więc to jest, to jest u nas standard.
Idzie do przodu. A wiara w utrzymanie jest w zespole jeszcze?
Zawsze jest, ale no nie, myślę, że tutaj no, będzie trochę łatwiej niż w Lidze A, bo, bo, bo jednak rywale są dużo słabsi. Niemniej jednak no, z taką grą jak dzisiaj, no to nie, nie ma na to szans. Nie, nie, nie mamy aż tylu zawodników co w poprzednim sezonie, nie mamy klasowych zawodników jak w poprzednim sezonie, więc będzie trudno.
A będziesz jeszcze podchodził do rzutów wolnych?
Na pewno.
Dzięki serdeczne.
<laughs> Dzięki.